Tomasz Słodki, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Ścislak w studiu. Dzień dobry, bardzo mi miło, hypnoverse kropka p l.
Dzień dobry.
Wracamy do kursu Nieskończoności, o którym w poprzednim odcinku troszkę Państwu opowiedzieliśmy. No a teraz byśmy trochę porozmawiali o tym, dla kogo jest ten kurs. Na stronie internetowej piszecie, że kurs jest zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych. Tak. Rozwiniesz temat?
Wiesz co, jak najbardziej. To jest kurs dla osób, które przede wszystkim są ciekawe siebie, jako ludzi, którzy chcą się dowiedzieć, skąd się biorą ich problemy w życiu, którzy chcą je skutecznie rozwiązać metodą hipnoterapii, ale właśnie hipnoterapii takiej nietypowej, bo właśnie energetycznej, w dużej mierze ezoterycznej. Czyli to nie jest tylko nauka hipnoterapii per se, to jest również głęboka, autentyczna wiedza ezoteryczna. I to jest taka wiedza, która sięga nawet tysięcy lat. Słuchaj, my, są pewne źródła, informacje. Da się do tego dotrzeć, to jest raz, ale jeszcze kolejna rzecz to są wglądy. To są wglądy, duch-, wglądy duchowe.
Wglądy?
Czyli wchodzisz w trans i w pewnym momencie coś się dzieje. Jesteś w stanie sobie pewne rzeczy sprawdzić. Jesteś w stanie w ten sposób również dowiedzieć się, w jaki sposób jesteś w stanie ze sobą pracować. I to są takie, takie materiały, takie, taka kompilacja, że tak powiem, czynników, które finalnie dają nam, no nie chcę mówić o tym brzydko, że to jest produkt, bo to nie jest produkt, ale ten kurs jest wehikułem, może w taki sposób byłoby lepiej, wehikułem do zmiany swojego życia. Więc jeżeli jesteś, nawet jeżeli jesteś sceptykiem, możesz przyjść. To ci bardzo dużo otworzy głowę i troszeczkę przekalibruje spojrzenie na rzeczywistość. Jeżeli jesteś tym autentycznie zainteresowany, ale masz umiarkowaną wiedzę i troszeczkę mniejsze umiejętności, nauczysz się bardzo wiele. A jeżeli już sporo umie-, umiesz, a może wydaje ci się, że sporo umiesz, to możesz te umiejętności jeszcze rozwinąć, wyszlifować. Więc to jest tak naprawdę przekrój jest bardzo szeroki.
To bardzo ciekawe, ale tak jak słuchałem, to brzmi to tak, jakbyśmy musieli mieć jakieś umiejętności, nie wiem, paranormalne na przykład, żeby wziąć udział właśnie w kursie Nieskończoności, czy w ogóle jakiś poziom, nie wiem, empatii, świadomości.
Mhm. Oj, tutaj dotknąłeś bardzo ważnej rzeczy. Empatia i świadomość. Wiesz co, nie da się nawet samemu sobie, wbrew pozorom, pomóc, jeżeli nie ma się empatii. Nie będziesz miał empatii do drugiego człowieka, jeżeli przede wszystkim nie będziesz miał empatii do samego siebie. Czyli nie będziesz w stanie powiedzieć sobie, wiesz co, ja mam gorszy dzień dzisiaj, ale ja mam do tego prawo.
Nie katujmy się, i to też jest apel do nas wszystkich, szanowni państwo. Nie katujmy się po prostu wewnętrznie. Dajmy sobie możliwość, prawo do tego, żeby być człowiekiem.
Czyli, że nie, że po prostu zawsze musimy być maszyną na najwyższych obrotach, świetną mamą, e, świetną żoną, pracownicą i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu mamy gorszy dzień? Okej, pełna akceptacja, tak bywa.
Okej. Tak bywa, jest to naturalne. A propos jeszcze właśnie umiejętności paranormalnych, o które zapytałeś. To się naturalnie niefortunnie nazywa.
No wiesz, jak to brzmi, tak bardzo kosmicznie, paranormalne, to co, będę się tutaj łączył, nie wiem, z czymś, tak?
Tak, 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 tak.
Bo to tak
Tak, z tym czymś. Tak, dokładnie, ale to coś, to ja ludziom pokażę, z czym my się tam łączymy. Znowu, pole morficzne, ale to jest mało. Żeby wy-, jeżeli ktoś będzie chciał, drodzy Państwo, wykonywać pracę hipnoterapeuty energetycznego, to do tego nie tylko jest niezbędna umiejętność hipnoterapii jako takiej. To, jakie my tam talenty wykorzystujemy, to jest, uwaga, między innymi jasnowidzenie, telepatia, jasnosłyszenie, jasnoczucie, jasnowiedzenie tak zwane. I jak to działa w praktyce? Już ci mówię. Ludzie przysyłają nam te tak zwane właśnie punkty referencyjne, czyli opisy problemów. Tak jak mówiliśmy wcześniej, moja koleżanka, telepatka, która łączy się z klientem w energiach, nie ma o tym zielonego pojęcia, nie wie, kto przyjdzie, nie zna tych problemów, ale ja wcześniej, ja je muszę znać siłą rzeczy. Ja wcześniej, zanim, przepraszam, jak już człowiek mi te opisy problemów prześle, jeszcze przed sesją ja już mam bardzo często wizję. Ja już mam pewne obrazy w głowie, ja już pewne rzeczy czuję. Ja już wiem, jakie tematy, jakie wątki poruszyć na sesji, żeby nam to poszło, żebyśmy byli w stanie skutecznie pomóc. I takie rzeczy jak najbardziej da się wypracować w sobie, a wcześniej nawet odkryć.
online'owo, stacjonarnie?
Mówisz o kursie całym, tak?
Mhm.
I online'owo, i stacjonarnie. Dwa pierwsze moduły online, siłą rzeczy reszta na żywo ze względu na po prostu procesy, które się odbywają również między samymi uczestnikami kursu.
To co się zmieni po takim kursie?
Życie. Po prostu życie. Słuchaj, czy ty jesteś w stanie uwierzyć, że ja dwa lata temu nie byłem w stanie przyjść do tego studia? Paraliżujący strach. Przed samym sobą to w ogóle nawet nie dyskutuję, bo to jest logiczne. Przed drugim człowiekiem, przed rozmową z drugim człowiekiem. Strach przed własnymi umiejętnościami, właśnie paranormalnymi. A dzisiaj, proszę bardzo, ja pomagam drugiemu człowiekowi.
Hypnoverse kropka p l, zapraszamy na tę stronę, tam z program kursu, rozumiem, i można też...
Zapraszamy. I możliwość zapisu, tak.
Mhm. Zapraszamy. Bardzo dziękuję, Jarosław Ściślak, certyfikowany hipnoterapeuta.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Kamil Castro. Dziękujemy, do zobaczenia.